Witajcie moi kochani, dzisiaj zajmiemy się buraczkami. Mam tu ugotowane buraczki. Będzie sałatka, ale taka troszeczkę inna, bo będzie dodatek tego, czyli ogórka kiszonego, a oprócz tego będzie podsmażona cebulka. Zainteresowani, więc zapraszam do kuchni. Jak już mówiłem, potrzebujemy ugotowanych buraków. Mam tutaj około pół kilograma. Dwa ogórki, około 120-130 gramów. Cebulę, którą będę obsmażał, około 120-130 gramów. Zieloną cebulkę, konkretną łyżkę majonezu, do smaku ocet oraz sól, płaską łyżkę cukru oraz płaską łyżeczkę pieprzu. I do obsmażenia cebulki dwie łyżki albo oliwy, albo oleju. Buraki ścieram na grubych oczkach warzywnej tarki. Jeżeli chodzi o ogórki, jeżeli macie twarde ogórki kiszone, to też możecie je zetrzeć na tarce. Ja jednak będę je kroił w drobną kosteczkę, bo moje są dosyć miękkie. Cebulę kroję na ćwiartki oraz na takie półkrążki. Włączam ogrzewanie pod patelnią. Wlewam dwie łyżki oliwy i gdy tylko się rozgrzeje, dodam pokrojoną cebulę i będę szklił ją, aż zniknie ten zapach taki typowo cebulowy, a będzie czuć delikatną słodycz. Cebulka już jest gotowa. Odstawiam ją na bok do przestygnięcia. Do buraczków dodaję tak drobno posiekane ogórki. I zanim mi przestygnie cebula, przygotuję sobie zieloną cebulkę. Pokroję ją dosyć drobniutko, żeby na koniec posypać. Dodaję cebulkę, tą podsmażoną na razie. Majonez Oczywiście cebulka już jest przestudzona. Cukier i cały pieprz. Na razie soli i octu nie dodaję, bo po prostu nie wiem, jaki będzie smak, czy trzeba dodać, czy nie. Mieszam razem. Czyli prawie, prawie już jest gotowa sałatka. Na koniec posypię zieloną cebulką, czy tam szczypiorkiem. No i gotowe. I najważniejsze w tym filmiku to jest smaku. Próbujemy. Słodycz fajnie zbilansowana. Słodycz buraczków fajnie zbilansowana ogórkiem. Delikatnie słone, delikatnie ostrawe. Jeżeli oczywiście lubicie bardziej większego kopa, dajcie papryki zamiast pieprzu ostrej, albo gochugaru, albo chili, to wtedy będzie ale naprawdę spróbujcie, warto. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się cieplutko, cześć.